Zaczajmy się tutaj na jakiegoś cymbała niczym Janusz na promocję masła w Biedrze.
I'm fast as fuck, boy.
Okay, go stupid. Ah!
A few moments later.
Here we go!
No i mamy dzbana, łatwo. Na dole róże, do góry dwa soczyste pory. Co? Różowy jest kretem, bo wylazł z nory. No nie zaś ten reaktor temu intruzowi to się chyba w łebie poprzewracało.
Dip, potato chip, dip, dip, potato chip, dip, dip, potato chip.
A ten to co tak późno stąd wylazł, przecież reaktor był minutę temu. Co za cymbał kochanego wspólnika nam zadźgał. Rudy za bramę chamie, ale co, paszą won oszuście.
Oh shit. Here we go again.
Zium. O nie, o nie, jakiś oszust tam zabił wspólnika. Co za cymbał, na pewno self-report, bo od razu zgłosił. Ciało w komsach. Chyba cię włosy bolą, zabiłeś wspólnika w medbayu. Kto to wspólnik i skąd niby wiesz? Nie interesuj się, nie masz dowodów. Ej, ja byłem w komsach i tam nie było żadnego ciała. No właśnie, bajo jajo cymbale. Oklopsiki wspólnik dostał tutaj bombę w oko. Miejmy nadzieję, że oszust wybierze elektryka, nie medbaya do wentowania.
Huh?
Przypał, nie ma oszusta. Oklopsiki zawiodłem biednego wspólnika. W sumie to mamy pomysła, może on jeszcze w norze siedzi, bo się boi wyjść. No i elegancko pyk cyk myk. Granat jest okrutnikiem. Weź coś z lodówki zeżryj, póki jeszcze jest. A i daj suba.